BeWisePL. Info z polityki polskiej i zagranicznej. Program Innovate Poland, wdrażany w ramach tzw. Plan Domańskiego, przewiduje mobilizację co najmniej 4 miliardy złotych kapitału państwowego, który ma zostać co najmniej dwukrotnie pomnożony przez instytucje prywatne. Oznacza to aktywa sięgające od 8 do 10 miliardów złotych lub więcej. Inicjatywa skupia się na wsparciu spółek technologicznych i startupów w fazie rozwoju, szczególnie w sektorach takich jak drony, sztuczna inteligencja, technologie kosmiczne i kwantowe. Główne instytucje zaangażowane to Polski Fundusz Rozwoju, PFR, Bank Gospodarstwa Krajowego, BGK oraz PZU, które mają zapewnić początkowe finansowanie oraz współpracę z funduszami VC i PE. Kluczowym celem jest przyciągnięcie kapitału instytucjonalnego, banków, funduszy emerytalnych i TFI do inwestowania w polskie innowacje przy jednoczesnym stworzeniu platformy współpracy, dzielenia się ryzykiem i wiedzą. Eksperci zaznaczają, że dla pełnej skuteczności konieczne są zmiany regulacyjne. Obecne wymogi kapitałowe dla banków i funduszy znacząco ograniczają ich udział w inwestycjach venture capital i private equity. Dodatkowo przykładem rosnącej innowacyjności Polski jest fakt, że spółka Synerise pozyskała 25 milionów euro, ok 110 milionów złotych, wsparcia od Europejski Bank Inwestycyjny w ramach programu THU na rozwój AI i ekspansję globalną.
Zasubskrybuj kanał.